To koniec programu Bezpieczny Kredyt 2%. Takie pogłoski można przeczytać na portalu money.pl. Co więcej, obietnice wyborcze jak kredyt 0% i dofinansowanie do wynajmu niestety prawdopodobnie też nie dojdą do skutku. Jak wpłynie to na cenę nieruchomości? Kto na tym straci, kto zyska? Zapraszam do obejrzenia mojej analizy. Na wstępie powiem też, że nie jest to kanał o polityce ani o politykach. Jest to moje spojrzenie jako przedsiębiorcy i inwestora, jak na tym nie tracić, jak można oszczędzić i odpowiem też na pytanie, jak żyć. Na wstępie widzę, że wiele osób panicznie obserwuje rynek nieruchomości, co idealnie oddaje genialny tweet. Czegoś takiego na rynku nieruchomości jeszcze nie przeżyłem. Dzwonią 18-20-latkowie zupełnie zieloni w temacie, nieruchomości chcą rezerwować na gębę, zanim jeszcze obejrzą. Zaczyna się panika, aby kupić cokolwiek, dopóki BK 2% działa. Szykuje się ciekawa końcówka roku. I faktycznie osoby, które łapią się na ten program, panicznie boją się, że go przeoczą, a osoby, które nie łapią się, widzą, jak we mgle rozpływa się marzenie o tym perfekcyjnym mieszkaniu, które mieli sobie kupić. Na szczęście oczywiście zależy jak dla kogo, ale pieniądze w programie Bezpieczny Kredyt się po prostu kończą. Są ważniejsze wydatki w budżecie niż kolejne kredyty Bezpieczny Kredyt 2%. Jak w ogóle wpłynie to na rynek? Jak wpłynęło to na rynek? Od lat powtarzam, że wszystkie programy rządowe, które oparte są o cokolwiek związane z mieszkaniami, niestety negatywnie wpływają na ceny nieruchomości i na ułatwienie młodym tego startu. Wydaje się, że ma to sens, bo patrząc na takie dofinansowanie jest to logiczne, ale to dofinansowanie, z niego skorzysta tylko część osób, które wystartowało bardzo szybko z tym kredytem i załapało się jeszcze przed podwyżkami cen. No bo patrzcie, lata temu mieliśmy tak zwany program MDM, czyli Mieszkanie dla Młodych. W tamtych czasach mechanizm jest dokładnie taki sam w całej Polsce. Mieszkania w Katowicach od deweloperów kosztowały po 200 tysięcy. Program MDM pozwalał sprzedać takie mieszkania za 250. To co się wydarzyło? Ceny automatycznie zostały dźwignięte o te 50 tysięcy do granic możliwości programu. Te osoby, które załapały się szybko przed podwyżkami cen, faktycznie miały oszczędność na poziomie kilkudziesięciu tysięcy, czyli skorzystały z tego dofinansowania, a dalsze osoby, które już kupowały drożej, po prostu tą różnicę, tą marżę, która była zaszyta od dewelopera, pośrednika, flipera, osób, które załatwiały te kredyty, bo gdzieś tam trzeba było po kawałku zostawić, niestety nie płaciły taniej, tylko to dofinansowanie pokrywało tą dodatkową marżę. I już wtedy widać było, że ta marża jest po prostu wyssana z palca. Tam nie ma tak, że ceny gruntów rosły, robocizny czy materiałów, te ceny po prostu zostały podniesione, ponieważ wszedł taki program. Ciekawi mnie, jakie Ty masz zdanie na temat takich programów. Daj znać w komentarzu, czy to dobrze, jeżeli brakłoby pieniędzy w takich programach, czy zrobi to dobrze rynkowi nieruchomości. Daj znać koniecznie w komentarzu. Ja uważam, że to, co dzieje się teraz, jest absurdalne. Dochodzi do sytuacji, że mieszkanie 30-metrowe, 35-metrowe w Katowicach u dewelopera kosztuje tyle, co 70 metrów kwadratowych w wielkiej płycie zaraz obok.
Możesz kupić sobie szeregówkę 100-metrową pod miastem w cenie 40-metrowego mieszkania w centrum. Słuchajcie, Katowice, Poznań czy Warszawa to nie jest Nowy Jork, żeby coś takiego mogło mieć miejsce. Dla mnie to jest absurdalne i zdecydowanie w dzisiejszych czasach jako home office wolałbym szukać takiej szeregówki. Poza tym moim zdaniem, jak tylko skończą się pieniądze w programie Bezpieczny Kredyt, to za chwilę przyjdzie deweloper i powie, ja nie muszę mieć 7000 marży na każdym metrze kwadratowym, mi starczy 3,5 i zaraz okaże się, że część tych cen, które zostały sztucznie napompowane, po prostu spadnie. Więc jeżeli masz teraz takie poczucie, że za chwilę nic nie kupisz, że za chwilę ten program się skończy, że ceny nieruchomości będą tylko rosły, to uważam, że rynek pierwotny, czyli mieszkania deweloperów, raczej tutaj bym się chwilowo wstrzymał. Albo negocjował, albo poszedł poszukać czegoś na rynku wtórnym, który jest moim zdaniem dalej bardzo dobrze wyceniony. Nie ma tam przesady, nie ma tam napompowania, więc jest to rynek, którym warto się teraz zainteresować. Jest to stan na koniec roku 2023 i na początek roku 2024, więc rynek wtórny jest pewną odpowiedzią przed odjeżdżającym marzeniem o pierwszym mieszkaniu. Porozmawiamy jeszcze chwilę o tym, dlaczego tak się dzieje w polityce. Dlaczego politycy mogą coś obiecać, a później tego nie dać. Że są wielkie oczekiwania, a później to się wszystko rozsypuje. Bo mogą. Uważam, że każda osoba oglądająca tego typu kanały ma już pewną świadomość o życiu, ale nie zawsze w pełni wykorzystuje to, w jakim chorym systemie siedzimy. Przypomina mi się sytuacja z liceum. Jedna z osób poszła do piekarni i kupiła wszystkie możliwe drożdżówki. Przyszła do klasy, zaczęła rozdawać te drożdżówki, a jak dają za darmo, to każdy bierze i niektórzy brali po dwie. Nagle na koniec okazało się, że osoba, która kupiła te drożdżówki, to już dla niej nie starczyło. Jedna z dobrych osób, która wzięła dwie drożdżówki, powiedziała: stary, jak ty nie masz drożdżówki, a chcesz, to ja ci mogę jedną sprzedać za pół ceny. Brzmi absurdalnie, nie? Wydaje mi się, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że właśnie w takim chorym systemie żyjemy. Każda osoba pracująca, powiedzmy w korporacji, zarabia teraz 5000 na rękę. Jakby dostawała pełną kwotę do ręki, czyli pracodawca nie płaciłby żadnego ZUS-u, żadnych podatków i oni musieliby to zrobić, to byłaby to pewna czerwona lampka. Czyli dostałem 8520 zł do kieszeni. Dobra, na konto. I muszę 3520 zł przelać na ZUS i Urząd Skarbowy. Zostało mi 5000. No, to już zapaliła się czerwona lampka, hej, dużo tych podatków. No ale dobra, zarobiłem, to podatek mogę zapłacić. Wchodzisz z tymi pieniędzmi, już raz opodatkowanymi, do sklepu i nagle widzisz magiczne ceny. Wszystko jest dużo tańsze. Ładujesz pełen koszyk, stajesz przy kasie, płacisz 500 zł, ale obok kasjera stoi ktoś jeszcze.
Urzędnik Urzędu Skarbowego, który mówi: hej, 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 tu 500 zł było do kasjera, ale jeszcze dla mnie 250. No i robi się mniej przyjemnie, bo przecież masz opodatkowane pieniądze, ale masz jeszcze jakieś podatki dodatkowo płacić przy zakupach. Jedziesz na stację benzynową, tankujesz, magicznie benzyna kosztuje 4,50, wchodzisz na stację, płacisz 4,50 za litr, ale obok kasjera stoi ktoś jeszcze, no już wiesz kto. Urzędnik Urzędu Skarbowego. I on pobiera jeszcze od ciebie 2,50 i nagle okazuje się, że ta benzyna wcale taka tania nie jest i wcale ta sytuacja tak dobrze nie wyglądała. Jakby to tak wyglądało, to pewnie wiele osób wyszłoby na ulicę, no ale jak podatki są ukryte, no to co więcej, idziesz kupić swoje pierwsze mieszkanie czy kolejne, płacisz podatek od wzbogacenia się. Niestety ktoś w twojej rodzinie umiera, masz spadek i albo daje ci ktoś darowiznę, no i też jest podatek do zapłaty. Wszędzie te podatki, wszędzie podatki. I to jest trochę jak granie w Monopoly. Ja wiem, że jak stanę na polu więzienie, idę do więzienia. Jak przechodzę przez metę, dostaję dodatkowe $200. Więc są pewne zasady. I można powiedzieć, że to jest głupi system. I on jest głupi według mnie. Ale masz dwie możliwości. Wkurzać się na ten system, wkurzać się na polityków, wkurzać się na dofinansowania, albo coś po prostu z tym zrobić. Uważam, że osoby, które dotrwały do tego momentu, oglądają tego typu kanały i tak są w 10% osób bardziej świadomych, osób, które coś ze swoim życiem chcą zrobić. Zaczyna się to od świadomości. To wszystko jest do dupy, system jest chory. Druga rzecz to decyzja. Chcę coś z tym zrobić. Mogę narzekać, mogę tracić swój cenny czas i energię na wkurzanie się, albo zastanowić się, ok, już znam te zasady, wiem, jak grać w te Monopoly, wiem, żeby nie stawać na więzieniu, bo idę do więzienia, żeby jak najczęściej przechodzić przez metę, żeby odkładać pieniądze i kupować za to nieruchomości, stawiać hotele. Powiem tak, ja na ten system znalazłem pewne rozwiązanie. Nie skupiam się na tym, co jest złego, tylko dostrzegam pewien potencjał. Ceny nieruchomości będą rosły? Wykorzystam to. W międzyczasie prowadzę biznes, w międzyczasie kupuję nieruchomości na wynajem i radzę sobie najlepiej, jak potrafię. Wszystko zaczęło się od świadomości, później była decyzja i takie spojrzenie z boku, jak to wygląda. Idę do szkoły, uczę się jakichś nieprzydatnych rzeczy. Później idę na studia, bo rodzice powiedzieli, że papierek jest ważny. Ląduję w jakimś przeciętnym korpo, na rękę dostaję 5000. Wracam do domu po pracy, jestem wykończony, bo pracowałem 10-12 godzin, nie budując swojej przyszłości finansowej. Siadam na kanapie, odpalam Netflixa, oglądam i tak wygląda to przez 40 lat. W weekend pewnie leczę kaca. I co, mam 65 lat i nagle mam się zainteresować swoim życiem, nagle mam z niego zacząć korzystać. Jak przez 40 lat harowałem, traciłem swoje zdrowie, energię, siłę na to, żeby harować i dostać jakąś emeryturę na koniec. No mi ten system się po prostu nie podoba. Ja wiem, że on jest bez sensu. Jak mam tak przeżyć 40 lat, Myślę, że jak jesteś tutaj ze mną, to też Ci się to nie podoba. Dlatego specjalnie dla widzów mojego kanału przygotowałem konferencję FLIPY 2.0, gdzie pokazuję, jak dzięki nieruchomościom można wyrwać się z tego systemu. Tak się składa, że dla moich widzów pula bezpłatnych biletów odbierz sobie w linku poniżej i zróbmy coś z tym, żeby było porządnie. Nawet jeżeli Twoi znajomi nie chcą nic z tym zrobić, to uważam, że warto zainteresować się swoją przyszłością, coś z nią zrobić tu i teraz, kiedy możliwości na rynku są niesamowite. Dzięki za obejrzenie. Hej!